Cześć, dzisiaj mamy fajny dzień, nawet troszkę słoneczko, słuchajcie, wychodzi, pokażę Wam. Ja mam dzisiaj też dzień wolny, zawsze staram się tak, jak mam jeden dzień wolny, to znaczy zazwyczaj mam kilka dni pod rząd wolnego, więc dlatego właśnie zawsze jeden dzień wtedy przeznaczam na domowe obowiązki, na jakieś porządki, na jakieś zaległości z całego tygodnia. A jeden dzień przeznaczam zawsze tak dla siebie, albo gdzieś jadę, albo się uczę, albo się z kimś spotykam, albo sobie po prostu oglądam coś i siedzę przed kominkiem i czytam książkę. No różnie to bywa. Teraz jadę jeszcze na takie kilka, muszę zrobić ostatnich zakupów, takich przedświątecznych. Po południu też jeszcze jedziemy z Przemkiem na zakupy, najprawdopodobniej do Ikei. A teraz jadę jeszcze sama na kawę i właśnie zrobić te zakupy. Odezwę się do Was pewnie z kawiarni. Hej, ja zrobiłam małe zakupy, pokażę Wam w środku. A teraz idę do mojej ulubionej kawiarni. Jest pięknie. To znaczy powiem Wam, jest bardzo mroźno. Bardzo, jest minus 12 stopni, także tak.
Okazało się, że kawiarnia jednak jest zamknięta, także poszłam jeszcze do takiego jednego mojego w sumie ulubionego sklepu tutaj w okolicy.
Te rękawiczki skradły moje serce. Nie wiedziałam, który kolor wybrać. Wszystkie po prostu bardzo mi się podobały. Jednak zwyciężył błękit. Są i nowe rękawiczki, i nowa torebka na iPhone'a. I jesteśmy w Ikei. Planujemy kupić sofę. Zakupy w Ikei udane, sofa jest z nami, także możemy przyjmować gości, bo sofa jest duża i rozkładana. Także no, przygotowujemy się do świąt i naszych gości z Polski. Ostatni trening Tosi przed świętami. No bardziej zabawa niż trening, ale super było. Dzieciaki się fajnie bawili, potem mieli poczęstunek, każdy z rodziców coś przygotował i sobie jedli i spędzili wspólnie czas przed świętami. I oczywiście moje odbieranie Antoniny ze szkoły, która, powiem Wam, praktycznie za każdym razem, jak po nią przychodzę, jest na dworze. Odkąd poszła do szkoły od sierpnia, chyba raz albo dwa odbierałam ją ze świetlicy, a tak to zawsze z pola, że tak powiem. Nieważne, czy pada, wieje, sypie, po prostu są na polu. Widzicie te czerwone policzki i nos? <laughs> No właśnie. Teraz taki typowo domowy czas, ciepła zupa, w kominku się pali, jest ciepło, odpoczywamy po szkole, pracy. W planach mamy zamiar robić dzisiaj pierniczki.
A teraz jedziemy na małą wycieczkę w miejsce, które bardzo chciałam odwiedzić. Tak naprawdę czekałam na ten dzień, na Dzień Świętej Łucji, bo no, zapowiada się, że będzie tutaj naprawdę no, bardzo fajnie i pięknie. Także zobaczcie sami, myślę, że ciężko opisać słowami, ani nawet tym filmem, jak tak naprawdę tam jest pięknie. No po prostu cudownie. To miejsce skradło moje serce totalnie i na pewno będzie to miejsce, które w przyszłym roku na pewno będziemy tam częściej, ponieważ tam już zaczynają się wszelkiego rodzaju jakby atrakcje już od końca, od pierwszej niedzieli Adwentu i przez cały grudzień właśnie codziennie praktycznie są organizowane jakieś albo warsztaty dla dzieci, można sobie bańkę wydmuchać ze szkła. Na Święto Łucji właśnie jest taki pochód dzieci, które śpiewają piosenkę ze świecami. Jest też przejście krasnali w inny dzień. No dużo, dużo fajnych inicjatyw. To miasteczko jakby takie świąteczne jest po prostu jak z filmu. Jest super klimat, super, po prostu jest przepięknie, można zjeść, można kupić jakieś fajne świąteczne drobiazgi, no czuć tą atmosferę świąt, zimy, grudnia. Zdecydowanie moje ulubione miejsce, jeśli co chodzi o grudzień.
A ten Mikołaj jest po prostu, no, czadowy, czadowy jak dla mnie. Po prostu ubiór, to jak się zachowywał wobec dzieci, jak machał, jaki był serdeczny, no po prostu super, super.
Co jesz?
Jem jabłko w czekoladzie. Babciu, musisz to spróbować i ciociu. Bardzo musicie to spróbować i zrobić. I pozdrawiam z Norwegii. Ho, ho, ho! Wesołych świąt!
<laughs> Dobra.
Ostatni tydzień przed świętami w Antoniny szkole, zresztą u starszaków też, są organizowane codziennie jakieś takie zajęcia dla dzieci związane ze świętami, z zimą. Antosia, każde dziecko było przydzielone do jakiejś grupy i były dzieci i z pierwszej, i z drugiej, i z trzeciej, i z czwartej klasy. I też rodzice mogli w tym uczestniczyć. W związku z tym, że ja miałam wolne akurat w te dni, no to zapisałam się na jeden dzień i powiem Wam, że bardzo się cieszę, że mogłam po pierwsze w tym uczestniczyć i zobaczyć, jak ona sobie tam radzi. Po drugie, fajnie, bo rzeczywiście dla tych pierwszaczków była ta pomoc. Ja brałam te dzieci, zaprowadzałam, bo one mieli najpierw właśnie ozdoby świąteczne szyli, później piekli pierniki i przemieszczali się. Tutaj Wam specjalnie <laughs> nagrałam kosze na śmieci, bo powiem Wam, że zadziwiło mnie to, że ta segregacja śmieci rzeczywiście jest również w szkołach, czyli są 4, Hania nawet mówiła, że u niej 5 pojemników. I też tutaj fajnie podobało mi się to, co przed chwilą widzieliście, że w trakcie jedzenia puszczane są im bajki, ale to są bajki, które są takie bardzo ciche, nie ma tam za wiele dźwięków ani rozmów, po prostu żeby sobie tylko tak patrzyli.
A teraz przenieśliśmy się na jarmark, taki bożonarodzeniowy, można powiedzieć, świąteczny w Oslo. Ja bardzo chciałam zobaczyć, jak ten jarmark wygląda, pojechać tam, zjeść coś. No i powiem Wam, że fajny ten jarmark, ok. Natomiast w porównaniu jakby do Barum Wars, tam gdzie wcześniej byliśmy, no to jakby Barum Wars wygrywa w 100%. Może to też dlatego, że no wiadomo, tutaj w Oslo jest bardzo dużo ludzi. Miałam takie trochę wrażenie, jakbym była na Krupówkach w Polsce, w Zakopanem. I no było bardzo tłoczno, dużo ludzi. Myśmy też byli w niedzielę, więc może to też z tego wynika, aczkolwiek myślę, że tam cały czas jest po prostu dużo ludzi. Ale było fajnie, bo przede wszystkim głównie dlatego, że właśnie było lodowisko i mogłyśmy sobie pojeździć na łyżwach, zjeść coś, napić się, no i spędzić fajnie rodzinnie czas. Tosia z Janem też na karuzeli pojeździli, przespacerowaliśmy się takim wieczornym Oslo. No i powiem Wam, fajnie było, ale zdecydowanie Barum Wars wygrywa. Powiem Wam, że chciałabym wrócić do łyżw. Ja jako dziecko jeździłam trochę na łyżwach. Głównie to, wiecie, nie było takich lodowisk wtedy, ale myśmy po prostu jeździli pod blokiem, po parkingu, jak były takie warunki. Też pamiętam, że przyjechała straż pożarna, wylała wodę na stadion pod blokiem i mieliśmy takie po prostu darmowe lodowisko. I bardzo dobrze to wspominam z dzieciństwa i chciałabym też, żeby moje dzieci tutaj jeździły. Zresztą widziałam, jak na tym lodowisku takie naprawdę małe <laughs> dzieci bardzo dobrze jeździły. Także chciałabym na pewno zdecydowanie te łyżwy ogarnąć na przyszły rok.
No i mamy dzisiaj Wigilię. Do nas na święta przyjechała rodzina z Polski, Przemka brat z rodziną i będą u nas całe święta, także spędzimy tak miło rodzinnie czas, tym bardziej, że pogoda <laughs> jest, no można powiedzieć, że nas zasypało, także Wigilia pierwsza w Norwegii w domu. Nowy rok również witaliśmy w domu, w swoim gronie. Dzień wcześniej byli u nas przyjaciele, z którymi też spędziliśmy takiego jakby Sylwestra dzień przed. Powiem Wam, że było bardzo fajnie, nie widać tego na filmie, ale mieliśmy naprawdę bardzo ładny pokaz fajerwerków. Hej kochani, u nas znowu jest zimno, bo był moment, że było chwilę ciepło, a teraz jest minus 10 stopni, a ma być nawet minus 20. Ja jestem w kuchni, przygotowywać będę swoją ulubioną kawę. Także tak, mamy tutaj nowy sprzęt, wyciskarkę i robimy, powiem Wam, soki i naprawdę robimy je praktycznie codziennie. No a teraz kawka. Moim jednym z ulubionych <laughs> kolejnych kubków, tym razem z muminkami. <laughs> Także tak, zaraz się do Was jeszcze odezwę. Ja mam już swoją kawunię, w kominku już się pali. Także tak, że zapowiada się piękny dzień. Cześć, dzisiaj już mamy kolejny dzień. Zaczęłam układać, słuchajcie, puzzle. O takie. No i powiem Wam, że zmiana pogody z wczoraj jest, można powiedzieć, dramatyczna, ponieważ mega sypie. Nie widzicie tego na filmie. Zaraz postaram się Wam pokazać tak z przybliżenia. Może teraz trochę widać, jak sypie. No, ma spaść nawet metr śniegu, powiem Wam, a tego śniegu naprawdę jest sporo już i jest naprawdę niebezpiecznie. Także zobaczymy, co z tego. Jesteśmy trochę, powiedziałabym, uziemieni. Także tak.
Także mamy zimę na całego. Jest no zima jak to zima, po prostu prawdziwa zima. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu i mam nadzieję, że niebawem się znowu do Was odezwę. Dzięki, cześć!